Niemiecka telewizja R T L dwa. Czy emisja tego filmu pogorszy i tak nie najlepsze zdanie o Polakach żyjących w Niemczech? Niekoniecznie. Tym bardziej, że o Niemcach dowcipów jest jeszcze więcej. Adrian Gąbka.
Das ist die Żubrówka.
Ma na imię Marek, pochodzi ze Śląska i szuka żony. Cały wolny czas spędza z kozą o imieniu Żubrówka. Do tego nieustannie konsumuje piwo. Tak według niemieckiej telewizji R T L dwa wygląda typowy Polak. Sprawa musiała szybko nabrać politycznego wymiaru.
Próbuje się stworzyć jakiś fałszywy wizerunek Polaków za granicą i co najgorsze, że potem takie stereotypy panują.
Ale niektórzy do stylu życia reprezentowanego przez Marka z Chorzowa przyznają się. Na przykład Nelly Rokita z pochodzenia Niemka.
Inteligencja polska tak nie lubi tego normalnego Polaka. A on jest solą ziemi, on, on jest tę Polską.
Postanowiliśmy tę sól polskiej ziemi odwiedzić i rzeczywiście widoki bardzo podobne do niemieckiego programu, ale w jednej rzeczy nasi zachodni sąsiedzi chyba się pomylili.
Ja piwa w ogóle nie. Ja nie lubię piwa.
To co w takim razie zamiast piwa?
Nieraz tam winko jakieś.
Polacy w Niemczech najczęściej kojarzą się ze złodziejami samochodów, niechlujnie ubranymi robotnikami. Nasi rodacy nie pozostają dłużni.
Ja wiem. No hitlerowcy i koniec. No.
Mieliśmy już aferę ziemniaczaną w Niemczech. Myślę, że po raz kolejny nie wracajmy do tego. Każdy śmieje się z tego, co mu odpowiada.
Każdy wie, że to jest parodia.
Niemiec Jens Boysen radzi Polakom nie przejmować się programem, bo z niemieckiego pracoholizmu, sztywności i przezorności śmieje się cała Europa. Oto kawał, który robi furorę w brytyjskich mediach.
Na urlopie na morzu Niemcy zajmują już krzesła tam nad, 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 przy, przy wodzie o piątej rano, tylko żeby mieć najlepsze miejsca.
Polacy lubią szydzić między innymi z braku talentu niemieckich piłkarzy.
Niemieccy piłkarze są jak niemieckie jedzenie. Żeby byli dobrzy, muszą być przywiezieni z Polski.
Janusz Hołownia pracował przez wiele lat w niemieckiej gastronomii. Jak mówi, nasi sąsiedzi mają do siebie dystans, dlatego często drwią nawet z mieszkańców sąsiednich landów.
Spotyka się dwóch Bawarczyków. Jeden drugiemu się chwali, słuchaj, na Wochenende to wyjeżdżam do Paryża. I co, zabierasz ze sobą żonę? No skądże, a ty jedziesz do Monachium, to bierzesz ze sobą piwo?
A to już Oktoberfest. W trakcie trwania tego święta piwa izby wytrzeźwień mają bardzo dużo pracy, bo to nie Polacy czy Marek z telewizyjnego show piją najwięcej piwa w Europie, tylko nasi zachodni sąsiedzi.
Północ Polski staje się energetycznym sercem kraju, mówił dziś w Gdańsku premier Donald Tusk, który przyjechał obejrzeć nowe instalacje rafinerii.